Cześć. Prawdopodobnie wszyscy, którzy korzystali bądź korzystają z ekogroszku, mieli kiedyś styczność ze sklepem P G G, czyli oficjalnym sklepem Polskiej Grupy Górniczej. Przez wiele lat było to jedno z najpewniejszych źródeł do zakupu ekogroszku w internecie. Jednak na przestrzeni ostatnich lat wiele w tej materii się zmieniło, dlatego dzisiaj porównamy sobie proces zakupu właśnie na sklepie P G G oraz na pellet for future kropka com. Po wpisaniu w jakąkolwiek przeglądarkę internetową hasła P G G jako pierwszy powinien pojawić się taki sam odnośnik jak w moim przypadku. Następnie wchodzimy w widoczne pole strefa klienta, gdzie zostaniemy przeniesieni do sklepu. Po przekierowaniu wita nas baner z promocją na trzysta pięćdziesiąt złotych po wpisaniu kodu, który powiem gdzie wpisać pod koniec filmu. Poniżej mamy podgląd na całą ofertę sklepu P G G. My jako przykład wykorzystamy ekogroszek Karolinka, który od dłuższego czasu jest jednym z najpopularniejszych produktów P G G. Powiedzmy, że chcę zakupić więcej niż jedną paletę. Na tym etapie lista jeszcze się nie rozciąga. Jest to mylące, wiem, no ale tak działa ta strona. Gdy spróbujemy natomiast dodać paletę do koszyka, wyskoczy informacja, że trzeba założyć sobie konto. Tak, na P G G nie zakupisz ekogroszku bez założenia konta. Samo założenie konta wygląda w ten sposób. Po potwierdzeniu adresu mailowego trzeba wypełnić te wszystkie dane włącznie z numerem PESEL czy numerem konta bankowego. Mi zajęło to trzy próby, ponieważ dwa razy wyskoczył mi błąd i musiałem zacząć od początku. Po założeniu konta mamy już możliwość wybrać większą ilość palet. My wybierzemy sobie jedną. Od razu dostaniemy przekierowanie do koszyka, gdzie nasze dane zaciągną się automatycznie. Jeśli ktoś zapomni o kodzie, to cena z dostawą wystraszy go tak jak mnie, jednak po wpisaniu w tym miejscu cena ekogroszku faktycznie spada do tysiąca sześciuset pięćdziesięciu złotych. Dalej przechodzimy do podsumowania zamówienia, metod płatności i możemy zakupić ekogroszek. Czas zakupu na stronie P G G nie należał do najkrótszych i został on z pewnością wydłużony przez konieczność zakładania konta, co może być uciążliwe dla tych, którzy ekogroszek na tej stronie będą kupowali po raz pierwszy. Teraz pokażę Wam, jak zamówić ekogroszek szybciej na przykładzie platformy Pellet for Future. Jako nasz przykładowy produkt weźmiemy flagowy produkt firmy Energo Ekogroszek Extra Premium Plus, którego cena jest o złotówkę niższa niż Karolinka z P G G i to bez wpisywania kodu czy konieczności logowania się. Firma Energo również ma promocję, w ramach której ich wszystkie produkty są sprzedawane w niższej cenie. Ekogroszek Extra Premium Plus Columbia, Ekogroszek Popularny czy posiadający teraz najniższą cenę Ekogroszek Standard.
Ekogroszek Energo Extra Premium Plus jest bardzo dobrą alternatywą dla Karolinki z P G G. Przy podobnej kaloryczności otrzymujemy mniejszą o trzy dziesiąte procent zawartość siarki w przypadku ekogroszku Energo. Popiół w przypadku Extra Premium Plus również jest mniejszy od Karolinki dokładnie o trzy procent. Granulacja obu standardowo to pięć dwadzieścia pięć milimetrów. Energo od długiego czasu prezentuje bardzo wysoką jakość, co czyni go niesamowicie dobrym produktem w tym przedziale cenowym. Tak jak wspominałem, na Pellet for Future nie trzeba się logować. Wystarczy, że w przypadku zakupu ekogroszku wpiszecie swój numer PESEL, by zostać zwolnionym z akcyzy. Formularz jest bardzo prosty. Wystarczy, że podacie swój adres mailowy, imię, nazwisko, ulicę z numerem domu, kod pocztowy, miasto, województwo i podacie numer telefonu do kontaktu. Po wypełnieniu tych pól będzie można przejść do podsumowania. W podsumowaniu wybieramy pasującą nam metodę płatności i to w zasadzie tyle. Potwierdzamy jeszcze regulamin i to wszystko. Można zamawiać bez logowania i wpisywania kodów rabatowych. Tak jak wspominałem, cena wynosi tysiąc sześćset czterdzieści dziewięć złotych, czyli złotówkę taniej niż ekogroszek Karolinka. Jeśli zatem szukacie ekogroszku mającego bardzo dobre parametry, bardzo dobrą cenę, w dodatku bardzo łatwego w zakupie, to zapraszam Was na pellet for future kropka com, gdzie można zamówić ekogroszek Energo Extra Premium Plus. Ja się z Wami żegnam, do usłyszenia i zobaczenia. Cześć!